Nazywam się Bartek Sałek i jestem właścicielem salonu Divani Kuchnie i Wnętrza. Zajmujemy się produkcją mebli, zajmujemy się sprzedażą mebli, projektowaniem. Zaczęło się trzydzieści siedem lat temu, jak wyssałem to wszystko z mlekiem matki. Moi rodzice zajmowali się tą e, branżą. Fokusujemy się przede wszystkim na e, kuchniach i garderobach, bo znamy się na tym najlepiej. Wygodna kuchnia to taka, w której wszystko jest pod ręką. My staramy się tak zaprojektować kuchnię, żeby myśląc o danym produkcie, żeby każdy domownik wiedział, gdzie on jest, żeby miało to swoje miejsce. Blum posiada cztery technologie ruchu i idealnie sprawdza się to w projektowaniu kuchni naszych, nowoczesnych, dlatego że one ułatwiają komfort użytkowania na każdym etapie, od stóp do głów. Mamy szuflady, szafki wiszące i to klient sam decyduje, wręcz nas prosi o to, żebyśmy włożyli mu to do projektu, a później do realizacji. Servo Drive stosujemy w większości selekcji na śmieci, bo wtedy najczęściej podchodzimy z brudnymi rękoma, chcemy zgarnąć coś do kosza z talerza przed włożeniem do zmywarki, dzięki czemu delikatnym dotknięciem kolanem szafka nam się otwiera. Nawet jeżeli posiadamy kuchnię uchwytową, Servo Drive jest mechanizmem, który wspomaga otwieranie, czyli przy delikatnym pociągnięciu za tradycyjny uchwyt on dodatkowo wspomaga otwarcie szuflady. Bardzo wielu klientów, którzy przychodzą do nas do firmy, nie wie nic o technologii ruchu, dlatego mamy wszystkie możliwe technologie ruchu do pokazania u nas w salonie i prezentujemy to klientom. I nie trzeba ich do tego przekonywać. Oni po prostu chcą to i zostają z tym na zawsze w swojej nowej kuchni.